Idziemy dalej.
Hello.
Hello.
Tak, idziemy dalej, tak.
Wchodzę w ciebie.
<laughs>
Nie lubisz mnie.
Aha, dobra, to było dopiero zapisywanie. To byś kurwa zajebiście skończył odcinek. <laughs>
No.
Dobra, co trzeba zrobić? To jest... Dobra, tym można ruszyć. To już wiem.
Tak, czekaj, to...
Trzeba połączyć te dwie kropki znowu.
Wiem, i teraz ja ci ruszę. I teraz...
A no, okej.
Teraz ty wskakujesz na to.
No czekaj, nie mogę.
Jezu, no.
Ta linka jest za krótka chyba. Nie, dobra, już się chciałam zrobić.
Jest.
Chodź.
Aha. Dobra. Chodź.
Piękne. O, jakie salto jebło.
No, widziałem.
Jeszcze raz chcę jebnąć salto.
To było dobre.
No. No ja wiem. Chcę jebnąć salto. Nie mogę już jebnąć salto. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dzięki. A! Nie mogę. O, dobra. Możemy tak iść. Chyba jednak już nie możemy.
<laughs>
Stało! Przestraszyłam się.
Aha. Nie, nie chcesz mnie...
Aha.
Tobie.
Nie, że nie chcę. Uważaj! To chyba chce nas zabić, wiesz?
Chyba ta.
To bardzo chce nas zabić. Może ja odciągnę jego uwagę, a ty się baw?
Czekaj.
To chce mnie zjeść.
Nie, uciekaj, uciekaj stamtąd. Wiem, co trzeba. Czekaj, czekaj, nie.
<laughs>
Weź, weź, no.
No co, ja cię nawet nie trzymam. Prawie umarłam, taka ciekawostka.
Teraz, dawaj.
Tamtą kulkę też trzeba złapać.
Skacz.
Tam jest taka kuleczka fajna.
Skacz na to, skacz.
Ale tam jest kuleczka.
I teraz wchodź.
No za to musiałem właśnie złapać, żeby wejść.
Ja chciałam tam tą kuleczkę.
Ale za to się łapie po prostu.
Ale nie to. Bo tam był chyba jakiś inny quest.
Tak, aha, tamtą.
O kurwa. No to czekaj, czekaj, ja chcę do ciebie, chcę do ciebie. Chcę.
Ja się czekam. Chodź, czekaj, czekaj tu.
No dawaj, skacz.
Dobra. Dobrze, że pomyślałeś o tym.
Pięknie. No wiem, dobra, idziemy. O, zesrałam się ogólnie.
Ale jesteśmy dobrzy.
Stój.
Aha, nie ten przycisk, nie ten przycisk, dobra.
Tam miałeś skoczyć. Idź tam, idź tam, idź tam.
Nie ten przycisk.
Czekaj, bo ja też muszę. Muszę tam wlecieć. Nie ruszaj się. <laughs> Dziękuję. Mogę tu skoczyć? Nie, tak nie działa.
O, tu też jest.
Okej. To ja go sobie wezmę. Coś się nam wezmę.
O, ej, to było dobre, dawaj, zrób tak.
To był dobry plan, jeszcze raz. Czekaj, trochę. Wtedy się gorzej to robi.
Dobra, to może...
Ty to zrób. Bo ja nie mam takiego co. No kurde, no typie.
Tak to się robi.
To jest niesprawiedliwe. Tam jest ten. Uciekaj.
Uciekam.
O, skacz. Zesrałam się. To nas goni, to nas goni, to nas goni, to nas goni. Skacz, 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 kurwa, skacz, skacz, skacz. Nie.
Kurde, no, zablokowałem.
Przepraszam, ale ja się boję, że mnie coś zje. Wciągaj mnie!
Ciągam.
Dziękuję. Tak to ładnie, taki lask fajny.
Aha.
Boże, przestraszyłam się.
Gonią nas.
Boję się. Nie wiem, mi się mylą postacie.
Przecież jesteśmy tacy inni.
Dobra. Aha, dobra, tu miała wyjść jedna osoba. A ty tu już przyszłaś. No, trzymaj mi to tam.
Trzymam ci to tam.
Uciek! Uważaj! Uważaj, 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 uważaj.
Dobra.
<laughs> Ja się boję, ta gra jest straszna. Strasznie urocza. O Boże, co tu trzeba zrobić?
Bez przesady.
Tam jest to straszne gówno. Będzie cię chciało zjeść.
Czekaj, wiem co zrobić.
Rozumiem już.
Aha.
Czemu umarłeś? Ja już rozumiem.
Bo nie żyje.
Musisz pójść i mi to tam otworzyć.
Aha, faktycznie.
Otwórz mi to tam.
Kurde.
Aha, dobra. Szybko, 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 proszę. Pośpiesz się. A on, to coś w krzakach nas nie widzi. Dobra, ogarnęłam. To coś w zielonych krzakach nas...
Sprowadzam go tu, czekaj.
Nie do mnie!
Do ciebie właśnie, chodź.
Nie do mnie!
Aha. A, faktycznie.
Właśnie miałeś iść tam na dół.
Dobra. Sorry.
Dobrze. Dziękuję.
A ja tam nie wejdę.
Możesz przejść przez to.
Aha, przez... Dzięki.
No i teraz ja do ciebie.
Współpraca.
Ciągnij. No. Proszę czekać.
O, sorry.
<laughs> Zajebiste to.
Od czasu do czasu sprawdzam, czy się nagrywa na pewno, sorry.
Dobra, spokojnie. Nie, w sumie nie dziwię ci się. Tam jest światło. W tych ciemnościach widać tylko i wyłącznie twoje oczy.
Podoba mi się to. Ty powinnaś mieć czarne oczy teraz.
Racja, racja.
Ej, czekaj.
<laughs> Akurat skoczyłam.
A gdybym tak wyglądał?
W łatkach.
Lepiej? Czy nie?
Czemu jest taka muzyka? <gasps> Czekaj, bo nas ptak goni, kurwa. Ptak nas goni.
A, faktycznie.
<laughs>
Aha. Jezu. No.
Dobra, to teraz stój. Boże, to jest straszne gówno. O.
Ej, chodź.
Dobra. Nie, ja tu stoję, bo to mnie zadziobie mnie to tam. To tam stoi.
Nie wiem co...
Aha, dobra, rozumiem już.
Ej, kurde, nie mogę się...
Stój tu. Weź tam. Stój tam w miejscu. Stój tam w miejscu!
Przepraszam.
Nie no, nie masz za co przepraszać. Weź tam. Weź tam. O, stój, tutaj, tak stój, dokładnie. Dobrze, stój tam.
O, faktycznie. A?
Teraz możesz pójść tak jak ja, bo ja go tu rozpraszam chyba. Weź się tam cofnij. No i możesz pójść teraz, bo ja tu sobie stoję.
Dobra.
Straszne. Boję się, że to nas tutaj też może zjeść, tak? Jak powiesz mi, że on to ogarnął, to ja...
No nie, ale cię rozszarpał.
Ja nie mogłam. A ja nie mogłam tam skoczyć.
Krwiożerczy. Krwiożerczy kurczak. Czy tam inny.
No ja nie mogę tam wskoczyć. O.
Ładnie.
No dobra, to jest druga strona.
Także ten.
No i fajnie, teraz mnie rozszarpie. No weź przestań. A, dobra. <laughs> Przestraszyłam się trochę. Ja wolę poczekać, aż ty to zrobisz, żeby jak coś, to mnie wciągniesz, prawda?
No tak. Tak.
Jakbym ja miała Aha, teraz musisz się rozbujać na mnie. Idealnie. <laughs> Współpraca! Aha.
Oj, aha, dobra, myślałem, że spadniemy. Sorry. <laughs> Czekaj. O dobra, trzeba na tym. <laughs>
Przepraszam. Aha, czemu ja? Ja nie umiem skakać.
Bo będziesz później narzekała, że ty musisz robić.
No, że co?
Że, w sensie, że ja wszystko robię.
No to właśnie dlatego, że ja muszę robić sama.
W sensie, że ja wszystko robię.
Nie narzekam, narzekam za to, że ja nie umiem. <laughs>
<laughs>
Przestraszyłam się.
Ty masz większe doświadczenie z grami, dlatego ci lepiej idzie.
Możliwe, że tak.
No pewno.
Ale no przecież tu jest...
No, okej.
O, dobra. Ej no, wskakuj tu.
<laughs> On cię nie chciał zjeść.
O, dobra.
A dobra, muszę go tam rozpraszyć, to ja go idę rozpraszyć.
Nie on... A, dobra, w sumie.
Prawda? Jeszcze odeszłam akurat, bo się bałam, że mnie zje, przepraszam.
Mhm.
O, wpadłam. Cześć! Dobry, co tam u pana? Mhm, tak, rozumiem, rozumiem. Mhm, tak, jak najbardziej.
Tak, jak najbardziej.
Aha, jak ja to mam zrobić? Weź tam idź do tego okienka. Czy co? Ej, dobra. Dobre to było.
Widzisz?
Dobre to było, dobre.
I teraz ty.
<laughs> Teraz ja. I zajebista jest ta gra.
No.
Cieszę się, że działa. Czy kurczak nas <laughs> wyjebał? Prawie cię zadziobał.
No. Ale emocjonujące to było.
Ty, patrz za siebie, popatrz za siebie, już za siebie, za siebie, za siebie, za siebie.
Widzę. Widzę. I podchodzę.
<gasps> Dobra, zebrałeś.
A ty mnie odganiasz od tego.
Ale zebrałeś, zebrałeś, bo słyszałam ten dźwięk.
O. No zebrałem.
O, tyle dobrze. Uratowałam ci życie, więc nie narzekaj.
Nie narzekam.
<laughs> No i pięknie.
I kolejne dwa osiągnięcia. A ty żadne.
A ja nie dostaję osiągnięć.
<laughs>
To zrobimy to kiedyś na moim.
Widzisz? Czyli jak jesteśmy obok tego, to jest takie na dole chapter 3 Little Frogs. I takie są takie symbole. To są chyba, jak to się nazywa?
No, są symbole.
To są te, nie wiem jak to, emblematy za jakieś tam pewnie czynności.
O, skoczyłam tu.
Dobra.
A, dobra.
Nie wiem, czy rozumiesz.
Kurwa, nie mogę się chwycić.
Możemy wyjść przez okno? <gasps> Jak fajnie!
O.
<laughs>
W ogóle, zauważyłem, my w ogóle nie wiemy, gdzie idziemy. Totalnie. Chodzimy w jakieś losowe miejsca i...
No! Gadaj, nie gadaj, że to będą kolejne te...
Szmaciaki.
Szmaciaki!
Czekaj, to ten...
Ja chcę szmaciaka. Dobra, to bierz tamten. Szmaciaki! <laughs>
Idziemy po kolejnego szmaciaka.
Challenge piąty. Tam jest na górze przecież.
O. Ale coś... Ojej. Dobra, uciekaj.
Jo, nie widzisz mnie. Weź podejdź do niego, żeby sobie... O, dobrze, dobrze. Miałam to pudełko, to trzeba tam popyć. To w sumie tyle.
Wiem, ale... Dobra, no to idź.
Dobra, to stój tu.
Chciałem przeskoczyć przez niego i mi się nie udało.
Stój, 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 stój. On chyba się zacznie cofać, mi się wydaje. Nie!
Ale no nie, ty miałaś tam to dać.
Zabił mnie! No to nie denerwuj.
Poczekaj. Okej.
To ja tu czekam.
Teraz odgoń go. W sensie no. Zwab.
Taś, taś! On się po czasie poddaje. Jak tu? Przecież nie rób, bo mnie ciągniesz do niego. Bo musisz to przenieść przez całą tą drogę do tego, tutaj.
Poczekaj i...
No bo tam nie przeskoczysz nawet, nie ma takiej opcji. Teraz pchaj, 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 pchaj.
No nie przeskoczę, ale jakby to jest z tym związane. I poczekaj teraz aż...
Nie da się tego pudełka dalej przepchać, przecież się da.
No nie damy rady, bo on jest tutaj. Poczekaj.
No, ale trzeba go tutaj dać pudełko, żeby skoczyć na nim do niego. To jest cała trudność w tym. Bo to jest challenge. Kurwa, spierdalaj.
Poczekaj. Daj mi pomyśleć.
A ta linka śmiesznie skoczy.
Wiem, czekaj. No i ty teraz musisz iść i przeskoczyć tak samo jak ja przyszedłem. No normalnie, idź tutaj i chodź. I przeskocz, no. I poczekaj, i poczekaj, aż on się schowa.
No i co?
I poczekaj, stój tu. Teraz jakby zwab go tam. Dobrze.
Dobra, już, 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 już.
No, widzisz?
Będzie szybko.
Widzisz? To się nazywa myślenie.
Ła, się jebło.
Widzisz? Widzisz? Mówiłem ci, że ja to przekminię i nie wierzyłaś we mnie. Nie wierzy...
Normalnie też by się tak dało.
Nie dałoby się, bo on tu jest.
Ale dałoby się.
Nie widzisz? I mamy to. Ale ładne ma te.
O Boże, on jest taki słodziutki!
Chciałbym takie rogi.
Ja też.
Ej, ty masz...
Ja mam inne rogi teraz.
Właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Ej, co?
Właśnie chciałem powiedzieć, że masz inne.
Weź daj na zmianę postaci.
Poczekaj, poczekaj. Właśnie chciałem sprawdzić, czy możemy...
Czy można już?
Możemy zmieniać na inne. Właśnie po odblokowaniu chciałem powiedzieć, że może będziemy mogli zmieniać.
O, kotek. <laughs>
Kotek. Dobra, ja chcę.
Kotek. Kotek.
Takie. Takie uszka oklapnięte.
A ten jest uroczy. Wszystkie są fajne. Aha, taki jesteś.
Aha, sorry. Myślałem, że...
Nie wiem, wszystkie są fajne. Ja wszystkie chciałam.
A oczy?
Nie, no dobra.
Mamy też różne oczy.
Nie, to samo. A nie, są różne. Nie. Nie, no są różne.
O, i ciała też mamy inne, różne. Takie sobie wezmę.
To ja chcę tak.
Nie możemy wyglądać tak samo. Tylko kolor musisz.
No właśnie dlatego ja chciałam to.
Co? Takie.
<laughs> Kolor wezmę, kurwa, czarny.
O takie. Dobra.
Kozak. Nie, czekaj, nie, stój. Mi się znowu łeb zmienił.
Nie no, ja czekam.
Łeb mi się... Aha, no fajnie.
Sorry, no. Dobra.
Ale łeb mi się zmienił. Już.
Dobra.
<laughs> Słodko. Dobra, to teraz do drugiego.
Żegnajcie widzowie. Żegnajcie widzowie.
A, dobranoc.
Dobranoc.